To jest pomnik Tarasa Szewczenki, ukraińskiego wieszcza, który stoi w Warszawie już od około 20 lat, więc to nie jest efekt ostatniej polityki miłości Polski do Ukrainy. Nie wiadomo za bardzo, dlaczego ten pomnik tu stoi, ale stoi. Na przykład w Lublinie zwracano się do radnych, żeby zmienili nazwę placu, skweru imienia Szewczenki, dlatego że ten poeta nie był przyjazny Polsce. Pisał bardzo pochwalne wiersze na temat rzezi Polaków, na przykład w Humaniu. Potem troszeczkę się zmienił, kiedy sam znalazł się na zesłaniu w Towarzystwie Polskich Zesłańców, ale generalnie na pewno nie jest ani w Polsce znany, a jego twórczość na pewno, chociaż pewnie nazwisko kojarzymy. Ja w związku z tym chciałem, w związku z tym, jaką mamy teraz sytuację i tej rzekomej czy nierzekomej miłości, jaką panuje w polskim społeczeństwie do Ukraińców, chciałbym się dowiedzieć, co wiemy o Ukrainie, co wiemy o ludziach znanych z tego kraju, o jakichś postaciach historycznych, ludziach nauki, kultury, pisarzach. Ja osobiście znam tylko Banderę, Szuchewycza, tego Szewczenkę, który tutaj jest przedstawiony jakoś tak nietypowo, bo ze świeczką i książką zamiast z widłami i siekierą. Ale, jeszcze Chruszczowa znam oczywiście, ale zobaczymy, kogo znają warszawiacy. Bo tutaj jest pomnik Tarasa Szewczenki, nie? I on tu już stoi dosyć długo. A ja się chcę dowiedzieć, co Polacy wiedzą o Ukrainie. Teraz powiedzmy, że ona jest od 2 lat na pierwszych stronach gazet, ale co wiemy o innych ludziach kultury, sztuki, nauki? Jakich pani zna znanych Ukraińców? Zna pani kogoś?
Ja pewnie znam, ale to teraz nie jestem w stanie powiedzieć.
Mhm. Ale tego pani zna?
No poeta.
Poeta, tego pani zna, ale kogoś jeszcze, jakiegoś pani wymieniła, kogoś znanego, odkrywcę jakiegoś, wynalazcę może?
No na pewno, ale w tej chwili nie pamiętam.
W tej chwili nie. Mhm. Słabo, dobra, dziękuję bardzo.
Nie słyszę.
Pani nie słyszy, ale to ja będę głośno mówił, pani mnie teraz słyszy?
Nie słyszę, pani jak głucha jak słup.
O, głucha jak słup, <laughs> jak pień. Jak pień, dobra, dziękuję pani bardzo.
Nie jestem z tego kraju.
Pomnik. A skąd pani jest? Z Ukrainy?
Z Ukrainy, tak.
A, bo tu jest, bo nie wiem, czy pani tu wie, tu jest pomnik Tarasa Szewczenki, waszego.
Nie wiem.
O, to tu stoi.
No to super.
O, tam nie wiem, czy pani widzi go. A, no ale bo ja pytam Polaków, czy znają jeszcze innych znanych Ukraińców, bo tego Szewczenkę to znają, ale no pani nie Polka, to pani pewnie zna. A jakich pani znanych Ukraińców?
No. Ukraińców jakich?
Tak, znanych, jakichś wynalazców, pisarzy.
No. No to wiem, że jest Lesia Ukrainka, Iwan Franko.
No. Iwan Franko. Kto jeszcze?
Tak.
Żeleński.
No, Zełenski jeszcze nie za bardzo taki pisarz, ale...
Ale znany. No. Mówię znanych ludzi, nie?
No to tak, tak, tak.
Jakich jeszcze pani by wymieniła? Bo ja znam jeszcze Bohdana Chmielnickiego.
No, to takich bardzo <laughs> heroicznych.
Heroj, tak, heroiczny.
Tak.
I Chruszczowa.
No, Chruszczow, nie, to sorry, Chruszczow to do Związku, no, Związku Radzieckiego.
Nikita Chruszczow. Ale to Ukrainiec. No zgadza się, ale Ukrainiec.
No, ale to taki Ukrainiec.
O.
Pół na pół.
No dał Rosji, tej Ukrainie Krym na przykład. No.
No, kto to dał? Kto komu co daje? To Ukraina ta z tym Krymem
No. Już teraz jest bez Krymu, ale wtedy też była bez Krymu i jak Chruszczow został tym przewodniczącym partii.
ma szczęście. Ma szczęście. No tak, bo ten Krym nie mógł dać sobie rady. To dlatego Ukraina musiała jego, żeby włożyć tam i woda z tej rzeki Dniepr.
Aha. Aha. Aha, aha. No bo tam nie ma wody za bardzo.
No tak, bo Dniepr musiał.
No to trzeba było z Dniepru brać, no ale to Ukraina nie wytwarza Dniepru, Dniepr spłynie sam.
No. No tak, Dniepr szama, ale ekonomika ma <laughs> do tego Krymu też, bo teraz Rosja nie za bardzo to w tym Krymie robi.
Aha. Aha. A ja słyszałem co innego.
To. No i co?
Byłem nawet na Krymie i tam zadowoleni ludzie.
Fajnie.
Tak.
No to super.
Dobra, dziękuję pani bardzo.
Proszę.
I ja szukam kłopotów. Może panie mi pomogą w znalezieniu kłopotów. Ja dzisiaj pytam ludzi, co wiedzą o Ukrainie, bo od 2 lat jesteśmy w takiej jakiejś przyjaźni z Ukrainą, a jakich znamy pisarzy, poetów, naukowców, wielkich ludzi z tego kraju. Co się dowiedzieliśmy przez ten czas, jak się nasza wiedza na temat sąsiada poszerzyła?
Pyta pan, jak się poszerzyła wiedza na temat historii i kultury Ukrainy w czasie trwania wojny.
Mhm. Nie, w ogóle, co wiemy o Ukrainie? O jakichś znanych ludziach stamtąd. Jakie, bo większość ludzi tylko odpowiada, że Banderę zna, a czy pani zna kogoś innego?
<laughs> Wie pan co, bardzo dobre to jest pytanie. Ja uważam, że tak niestety działają media, że fokusują nas na jeden temat i wokół tego tematu nas manipulują i tym tematem zatykają nasze szare komórki i blokują nas przed pogłębianiem wiedzy w innych rejonach, które mogłyby być równie ciekawe, a niestety rzadko to się zdarza.
Mhm. No jasne. Ale to motywuje może, jeżeli...
Więc bardzo się cieszę, że pan nas w tej sprawie zahaczył.
Ale zna pani jakichś ludzi właśnie znanych. Ja jeszcze znam Chruszczowa.
Wie pan co? Nie.
No i pani. Czyli ta miłość nie przełożyła się na jakieś zainteresowanie ludzi, mimo że i tylu Ukraińców tu mieszka teraz w Polsce.
To jest... Wie pan, jak pan mówi o miłości, no to nie wiem, może pan mówi ze swojej perspektywy.
Nic...
Ja nie podzielam tego entuzjazmu.
Nie, taka jest w telewizji. W telewizji ludzie z tymi flagami Ukrainy, tutaj przypinkami takimi, flagi wiszą, no to jest jakaś miłość, tak? No bo nie stosujemy tego wobec innego narodu, a równocześnie chcesz się dowiedzieć, czy przez ten czas, przebywając tutaj z Ukraińcami, coś się o nich dowiedzieliśmy, o ich kulturze.
Myślę, że to o miłości to jest taka, wie pan, nadwyraz teoria, ale szanuję, że taką pan ma.
Mhm.
Znaczy to ja tak widzę, ja to tak postrzegam.
Pan to czyta jako miłość?
Ja, no to telewizja jak się włączy, to tak to czytam, że znaczy to nie jest moja miłość.
Ale pan w ogóle wierzy w telewizję?
No nie, nie wierzę, ale właśnie dlatego ja szukam kłopotów.
No właśnie, no to zacznijmy od tego.
Ja dlatego szukam kłopotów. Jasne, bo ja w ogóle prawie nie oglądam telewizji, się tu przyznam, bo tego się nie da oglądać.
Ja też nie. No to na jakiej podstawie pan wysnuwa teorię, że to miłość?
Ale o co włączę, to słyszymy o tym, jak to strasznie wszyscy lubimy Ukraińców, jak to strasznie chcemy im pomagać, oddawać ostatnie grosze, jak się czyta media takie mainstreamowe. Ja z tymi mediami mainstreamowymi już nic wspólnego nie mam, robię sobie samodzielnego bloga i sprawdzam takie rzeczy.
A wcześniej pan coś miał?
Miałem.
Pracował.
Pracowałem w takim dzienniku Trybuna, w Trybunie Robotniczej pracowałem, takim lewicowym dziennikarzem byłem, ale teraz robię sam.
No i słusznie, proszę pana.
Mhm. I sprawdzam, i chcę demaskować pewne rzeczy.
Uważam, że jest wolność słowa i
Wie pani, bo to jest jakieś, dla mnie przynajmniej jest to pewne oszustwo, że rzekomo tak wszyscy nagle pokochaliśmy Ukraińców, milczymy na temat jakichś zbrodni z historii i tak dalej, ale równocześnie chciałbym wiedzieć, czy ludzie coś się o tej Ukrainie dowiedzieli.
I czego pan się dowiedział, przeprowadzając taką sondę jak znak?
Pani jest trzecią osobą. Wśród nich była jedna Ukrainka, która wymieniła Szewczenkę i Iwana Franko. I też miała problem z powiedzeniem o innych znanych Ukraińcach.
Myślę, że to by dotyczyło każdego kraju, wielu, może nie każdego, ale wielu krajów, gdyby pan o to zapytał. Jesteśmy, myślę, też tak bardzo skoncentrowani albo na kulturze amerykańskiej, albo na własnej, na drugim biegunie, co też może być niebezpieczne.
No też, na pewno. Ale i zrozumiałe troszeczkę, no bo to jednak nasza własna, tak?
Tak, dopóki nie jest wykorzystywane przeciwko nam samym.
A no tak, jasne.
Także tyle mogę ja panu powiedzieć ze swojej strony.
A pani? Pani, czy zna pani jakiegoś znanego Ukraińca?
Nie, nie znam.
Ale w ogóle jakiegokolwiek.
Nie znam.
Żeleński, słyszała pani takie nazwisko? A widzi pani, to kogoś pani zna.
No tak, no to słyszałam, akurat słyszałam, ale nie interesuje się.
A Bandera, słyszała pani? Szuchewicz, a to dobra, to zna pani.
Słyszałam. <laughs> Dalej już dalej, ale dalej nie.
Dalej nie, o właśnie.
I pan mnie pytał takie rzeczy polityczne trochę.
Mhm. No w jakim sensie jest to polityczne?
Historyczne, polityczne. No a to nie jest akurat...
No dobrze, no. To ludzi nauki proszę, odkrywców jakichś znanych.
Nie, to akurat nie jest moje...
Kolumb był Ukraińcem ponoć. Oni tak twierdzą, Ukraińcy.
To nie jest mój konik, moje zainteresowania, ale myślę, że przez to, że jest tak dużo tutaj Ukraińców, to nie jest... Te kultury się troszeczkę mieszają i dowiadujemy się wzajemnie czegoś o sobie.
Mhm.
I na przykład mogę powiedzieć
O właśnie, ciekawe.
o tym, że myślę, że oni się uczą czegoś od nas, my może czegoś od nich, może bardziej kuchnia.
I czego? A kuchnia, bo oni mają całkiem fajną kuchnię.
Mają fajną kuchnię, mam koleżankę, która ma bliski kontakt z Ukraińcami i czerpie i jakieś nowości, coś tam do kuchni przemyca, jakieś smaki nowe, więc takie rzeczy na pewno się gdzieś tam zaczynają przenikać, bardziej związane z życiem naszym, niż wydaje mi się z historią, z takimi rzeczami.
Tak. Mhm. Mhm, mhm. Mhm. Rozumiem. Ale z życiem to pani, no dała pani przykład kuchni, a co oni od nas myśli pani, że czerpią?
Tak.
Oprócz zasiłków. Bo to czerpią na pewno.
No tak, takie rzeczy na pewno, ale myślę, że
Ale z naszej kultury.
To może trzeba by ich zapytać, może trzeba by
sposób zachowania się może, nie wiem.
No, też będę starał się pytać.
Ukraińców zapytać.
No, może takie po prostu obycie, nie wiem, Reakcje, no może w niektórych sytuacjach, bo sama się spotkałam z takimi sytuacjami, że to były całkiem inne sytuacje, inne reakcje na sytuacje przez nich, niż jak my jesteśmy przyzwyczajeni, jak Polacy reagują.
Ogłady trochę nabierają tu. Mhm. Mhm, mhm. Mhm.
No myślę, że takie po prostu, ale to jest to samo chyba tak jak podróże kształcą, że jak gdziekolwiek pojedziemy do innego kraju, mamy kontakt.
Mhm. Tak, tak, ale to już powiedzmy długa podróż, bo długi pobyt, tak, już niektórzy tu już siedzą prawie 2 lata.
No tutaj tak, no to musiałby naprawdę pan ich zapytać, rzeczywiście.
No i są Ukraińcy, którzy siedzieli tu dużo wcześniej też, jasne.
Ja też myślę, że to czas pokaże, przepraszam, że przerywam,
Rzeczywiście.
Mhm.
ale też myślę, że czas to pokaże za jakiś czas, kiedy się wojna skończy i wszystko to jakby przewartościuje, przemieli, to dopiero wtedy będziemy mogli sobie tak bardziej obiektywnie odpowiedzieć na wiele tych pytań i przyjrzeć się, co to...
Mhm. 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 Bo wielu też mówi, że oni tu zostaną, że oni nie wrócą, bo tam jest kupa pieniędzy potrzebna na to, żeby odbudować ten kraj, więc raczej nie będą wracać z tej emigracji, więc raczej jesteśmy na nich skazani.
Nie wiem, tego nie wiem, naprawdę czas
Mhm.
Zobaczymy.
pokaże.
Ale pani nie rozumie mnie w ogóle? Czy pani mówić po polsku nie umie?
Нет, не розумію.
Nie rozumie pani.
Я с Украины.
Ja wiem, że pani z Ukrainy, ale myślałem, że coś pani rozumie.
Ну, кое-что понимаю, но не говорю.
Aha, aha. Bo ja Polaków спрашиваю, каких знаменитых Ukraińców oni znają.
Понятно.
A wy, Ukrainka, каких знаете takich?
Ну, Богдан Хмельницкий я знаю.
Kogo?
Богдан Хмельницкий.
Bogdan Chmielnicki. Kogo jeszcze?
А?
Kogo jeszcze?
Кого еще? Ну, я не знаю. Шевченко писатель.
Степан Бандера.
Ну, я Бандеру не знаю.
Nie знаю, nie знаете, kto to?
Ну, нет, слышала, конечно, а только
A знаете, słyszała, da. Ja też, ja тоже nie uznaję jego, no jego знаю.
так слышать слышала, а знать не знаю.
Mhm. Okej, spasiba. Co wiemy o nich? Czy zna pani jakichś znanych Ukraińców? Pisarzy, ludzi kultury, nauki, historii?
Jeśli chodzi o znanych Ukraińców, to tylko prezydenta Zełenskiego, tak?
A to równocześnie zna pani znanego komika ukraińskiego, bo to w jednej osobie.
Tak, no dokładnie, tak. To dokładnie to wiem. Ogólnie mam przyjaciółkę, która jest Ukrainką, więc nie jest znana niestety jeszcze.
A ona nie jest znana. No tak. To zna pani Ukrainkę, ale niekoniecznie znaną. Ale kogoś znanego. Czy jakąś książkę pani kiedyś czytała jakiegoś ukraińskiego autora?
Nie, szczerze mówiąc, raczej nie.
A wie pani, kto odkrył Amerykę?
Kolumb.
A Kolumb kim był?
Nie wiem.
Ponoć Ukraińcem.
Naprawdę?
No tak Ukraińcy mówią.
A, to szczerze jakoś tak wątpię.
To pani też wątpi. Dobra, ja też. Dziękuję bardzo. Czy zna pani jakichś znanych ludzi ukraińskich? Pisarzy, ludzi kultury, nauki, jakichś odkrywców, naukowców, wynalazców, kogokolwiek?
Nie, nie, no jedynie co to prezydent Ukrainy.
Jedynie to jego pani zna.
No to jest Zełenski, co nie?
Tak. A kogoś jeszcze z Ukraińca? Jakiegoś?
Nie, niezbyt. No i mój przyjaciel, on jest Ukraińcem, ale nie jest znany.
O. A nie słyszała pani o Nikicie Chruszczowie?
Coś kojarzę, ale...
A wie pani, to był Ukrainiec. A coś pani kojarzy? Albo o Stepanie Banderze. Stepan Bandera. Słyszała pani o takim?
Słyszałam, ale nie powiem panu dokładnie.
Pani nic nie powie. Dobrze. A o tym Krzysztofie Kolumbie słyszała pani?
No tak.
No, to też był Ukrainiec.
Też był Ukrainiec.
Tak, to też był Ukrainiec.
Ciekawe.
No, ciekawe. Dziękuję pani bardzo.
Dziękuję również. Miłego.
Ciężko tak mi podać na szybko. Komu znać?
To proszę na wolno.
No, jakby się dało.
Zastanówmy się chwilę. Znany Ukrainiec. Wynalazca jakiś, odkrywca na przykład, albo pisarz, albo muzyk. Oni mają bardzo fajną muzykę taką ludową. Hej, sokoły, da.
To prawda, tylko że przez te ich ukraińskie imiona, nazwiska ciężko mi zapamiętać, bo one są dość specyficzne i przez to.
Aha.
No. Więc większość takich.
Różne są, na przykład Bandera nie brzmi przecież jakoś ukraińsko. Bandera to też po włosku jest ten sztandar, tak?
Na przykład.
Zna pan?
Tak.
A widzi pan, to już zna pan jednego Ukraińca.
Na przykład.
No, kogo pan jeszcze zna?
<laughs>
Krzysztof Kolumb.
No nie do końca.
Nie do końca, ale trochę tak. Powiedział pan nie do końca.
No
Zupełnie nie do końca.
zupełnie nie do końca.
Zupełnie. No dobra, no to dalej, próbujemy jeszcze.
No jedyne, co mi przychodzi na myśl, to z bardzo dawnych dziejów, jeszcze za czasów Rusi Kijowskiej.
To kojarzę. Czyli?
Tam ich książę jakoś tam, jak on się nazywał? Nie pamiętam dokładnie, ale tylko mi przychodzi na myśl.
Ja wiem, Jarosław Mądry pewnie pan o nim mówi. Ale to jeszcze nie była Ukraina, to była Ruś.
No ale przekształciła się głównie w Ukrainę, więc powiedzmy, że zaliczamy.
Przekształciła, tak. Zaliczamy, tak. Dobra, a pani coś tam powie? Jeden znany Ukrainiec. 5 zł płacę. Nie, no dobra, dziękuję panu bardzo. Dziękuję.
Znanych Ukraińców?
Kultury, nauki, sztuki, malarzy jakichś, pisarzy, komików.
Nie wiem, z Zełenskiego wiem.
No to ja wiem, no to ten komik, ale on też i prezydentem jest.
No? No tak.
Tak, a kogo jeszcze pani? Słyszała pani o kimś jeszcze?
Nie, naprawdę. Mam przyjaciół Ukraińców, ale nie wiem.
A Krzysztof Kolumb?
Mm?
Krzysztof Kolumb.
No to z Ameryki, nie?
On był Amerykaninem,
No nie wiem, no nie Ukraińcem, na pewno.
nie Ukraińcem. Ale był ponoć, wyemigrował do Ameryki.
No tak.
No wie pani, przecież Amerykanie to byli Indianie i on wtedy stał się Amerykaninem, ale urodził się jako Ukrainiec.
No tak, tak. No. No.
No właśnie. Dobra, dziękuję pani bardzo.
Dlaczego jak Ukrainiec?
Tak, dobra, dziękuję.
Znaczy ja dużo w ogóle praktycznie wiedzy na temat Ukrainy to nie mam.
Ja wiem, czyli nie poszerzyła się przez te 2 lata ta wiedza.
Nie, mi się nie poszerzyła w ogóle właśnie wiadomość o takich ludziach.
No ale jakiegokolwiek pani Ukraińca jest w stanie wymienić?
Nie, nie, nie.
Nawet Stepana Bandery?
Nie, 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 ja po prostu przez te 2 lata powiem szczerą prawdę, nie.
Też nie zna pani? Nie słyszała pani o takim? Nie.
I tak jak powiem, no Ukrainy, jak to się mówi, z dobrej strony nie poznałam.
Rozumiem, rozumiem. A jakiej pani poznała? Tej złej, czyli co?
Z bardzo złej.
Co na przykład takiego złego?
Na przykład u mnie na osiedlu wytworzyła się mafia ukraińska i gdzie biegają z nożami.
Mafia ukraińska. O Boże.
No właśnie, już parę napadów było.
I to nie są znani Ukraińcy.
Nie, raczej nie.
Nie. Sprawcy nieznani z Ukrainy. Dobra. Dziękuję pani bardzo. Czy, słowo jednym słowem, ja pytam o znanych Ukraińców, jakich pan zna.
Jestem sam Ukraińcem i mogę powiedzieć, że mam bardzo dużo przyjaciół z Polski i oni zawsze pomagają mi, moim przyjacielom, jakie też są z Ukrainy i zawsze nie ma nic problemów z młodymi Polakami.
Tak. Mhm. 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 Mhm.
I ja nie
A jaki pan zna, to pana jako Ukraińca, bo ja pytam Polaków, jakich znają znanych Ukraińców, jaki pan zna znanych Polaków?
Polaków, moje przyjaciele z pracy, z jakimi ja zawsze pracuję.
Ale oni nie są znani, ja mówię znani ludzie kultury, nauki.
Znanie i kultury.
Tak.
Bardzo lubię Chopina, to jest raz.
Chopin.
Ja jestem studentem Warszawskiej Szkoły Filmowej i bardzo lubię polskich reżyserów.
Mhm. Mhm.
Wajda, Agnieszka Holland i wszystkich takich polskich reżyserów, jakie zrobili takie coś w sztuce filmowej, że co my nie mamy na przykład w Hollywoodzie.
Rozumiem. Tak. Mhm. Mhm. Mhm.
I dla mnie to jest najciepła taka rzecz, bo bardzo lubię polskie filmy i bardzo lubię polskich ludzi.
Mhm. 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 Jest lepszy od ukraińskiego?
Nie.
Nie.
Zawsze coś ma...
No wiadomo, ukraiński najlepszy na świecie. Na przykład z historii, to jakich Polaków pan zna?
Józef Piłsudski, a potem jeszcze... Kto jeszcze mamy? Lech Wałęsa.
Jak ma.
Bardzo dużo lubię tego prezydenta, jaki zabił to wszystkie Soviet Union i tako wszystkie. Bardzo wielka powaga do tego pana i dla mnie to jest
Mhm. Dobra, kto jeszcze? Jan Paweł II.
nie wiem.
Nie zna pan Jana Pawła II?
Niestety, niestety nie.
Papież Polak.
Papież, może wiem, ale nie wiem za dużo tak informacji.
Taki był. Nie słyszał pan. Ja rozumiem. To a jakiś pisarz polski?
Pisarz polski, możliwe Adam Mickiewicz.
No, że tak powiem, ciężko mi jest cokolwiek powiedzieć na ten temat, ponieważ takiej wiedzy nie zdobyłem w żaden sposób. Akurat te informacje jakoś obecność uchodźców z Ukrainy
Nie wpływa na poszerzenie pana wiedzy.
nie zwiększyła w stopniu żadnym.
O, to żadnego pan nie wymieni?
Proszę?
Żadnego znanego Ukraińca pan nie jest w stanie nawet wymienić?
No jestem w stanie wymienić oczywiście ich
Prezydenta.
prezydenta obecnego i działacza niepodległościowego z czasów, oczywiście.
Stepana Banderę. Bardzo się podoba. O, a Pikachu. Bo ja słyszałem, on po ukraińsku mówi.
To też jest ukraińska. Nie zna pan Pikachu? To jeden z najbardziej znanych Pokemonów.
Ale Pikachu to chyba inna to chyba Japonia, nie Ukraina.
No być może, ale tam siedzi w środku Ukrainiec. To może to jest znany Ukrainiec w takim razie.
Możliwe. <laughs> Rozumiem, bardzo możliwe, nie?
Dobra, czytał pan jakąś kiedykolwiek książkę ukraińską?
Nie, nie czytałem.
Jakiś film pan ukraiński widział? Leciał taki serial jakiś w Polsce, jakaś zniewolona, zdaje się.
Nie, również nie.
Nic pan nie wie na ten temat.
Nie.
Dlaczego pan nie poszerza swojej wiedzy?
Nie, nie interesuje mnie.
Nie interesuje pana. Mnie też. Dziękuję bardzo. No cóż, moja sonda chyba obnażyła fakt, że Polacy nic nie wiedzą i w ogóle nie interesują się Ukrainą, ich kulturą i tak dalej. I cała ta miłość jest bardzo sztuczna, telewizyjna, taka fasadowa. Dlaczego się tą kulturą nie interesują? Są dwa powody. Po prostu ludzie się w ogóle coraz mniejszą ilością rzeczy interesują, albo po drugie ta kultura, sztuka, nauka ukraińska nie ma w sobie nic ciekawego.